Trochę osób. Okej. Tro, trochę jest osób. Jestem ciekawa, jak wam było.
Dobrze.
Jak wam było w nazywaniu tych uczuć i potrzeb?
Mi było trudno.
Mhm. To nie jest łatwe. Marshall Rosenberg mówił, to jest łatwe, ale nie jest trudne. O tak. Tak? Nie. To
To było
To jest
nie, nie, nie.
bardzo
To, to jest proste, ale nie jest łatwe.
proste.
O, tak mówię. To jest proste, ale to nie jest łatwe. To była taka wstawka dla was, po prostu, żeby pokazać wam, w jakim kierunku możecie teraz ćwiczyć wasz mięsień empatii. Czyli jak się będziecie tu następnym razem spotykać, albo teraz jak będziecie wracać, to możecie opowiadać swoje historie, ale nie tylko po to, żeby poplotkować co, kto, jak, ale żeby naprawdę usłyszeć, co ktoś czuł i z tą e, listą potrzeb e, zastanawiać się, czego ktoś potrzebował. Ja chcę powiedzieć, że ja tą kartkę, listę uczuć i potrzeb mam na lodówce. I to mam, słuchajcie, no od, e, od piętnastu lat. E, może różne wersje, które sobie zmieniam. E, mam ją w sypialni koło łóżka, nie? I po prostu po to, żeby sięgać, bo nawet jak ja znam tą listę potrzeb na pamięć, to czasem jak spojrzę wzrok, to mi a, o to chodzi. Więc proponuję, żebyście nawet sobie ją tak, wiecie, złożyli, na przykład za okładkę telefonu włożyli, albo jest teraz, e, teraz powstaje e, taka aplikacja Empatify, ale ona jest dopiero teraz, e, jakiś tam zrzutka jest zbierana. W każdym razie będzie niedługo aplikacja taka, która będzie pomagała e, w nazywaniu uczuć i potrzeb. To, to tak wam tutaj...
Ale są karty.
Słucham?
Są karty. Są karty.
Są karty. Są Empatify.
Empatify.
Tak, są karty Empatify i teraz właśnie Gustaw Oroszyński, on, który twórca Empatify, robi teraz aplikację.
I co, będziemy się drzeć do telefonu, będziemy mówić, czy krzyczymy i coś uczucie?
Nie, będziesz klikać. Jak się, tam będzie lista uczuć i potrzeb. Będziesz klikał i będzie to ci pomagało e, do tego chodzić, ale to ja nie chcę też reklamować tej e, aplikacji, tylko mówię, że to po prostu, wiecie, poręczna. No możecie znaleźć po prostu w telefonie listę uczuć i potrzeb i ją, e, mam takiego na przykład, tylko teraz przychodziłem warsztatem, ja tak miałam taką po prostu skserowaną, takie, wiecie, takie minimum, nie? Do tego i po prostu takie literki po prostu tam, nie wiem, ósemką czy coś, żeby to mieć przy sobie, bo tego po prostu, wiecie, wiecie, żeby to się na przykład nie myliły te potrzeby ze strategiami. Teraz może mieliście niektórzy z was pierwsze w ogóle spojrzenie, jakie tam są potrzeby. I to trzeba praktykować, żeby to w ogóle wchodziło w krew i żeby ten mięsień empatii się wyrabiał. A to naprawdę czyni różnicę. Jeszcze tutaj na koniec powiem, o, to jestem ja, Ewa Stradomska. Możecie mnie znaleźć na Słuchać Sercem, Ewa Stradomska, albo właśnie Ewa w w w kropka ewa stradomska kropka p l. I jeszcze tutaj nie uruchomi, nie włożyłam tego, a tutaj mogłam. Prowadzę też taką grupę na Facebooku, Porozumienie bez Przemocy dla Chrześcijan. Więc możecie też tam po prostu sobie kliknąć i dojść. Ja nie jestem już jakaś taka bardzo tam aktywna, ale raz na jakiś czas y, coś wrzucam. No i teraz słuchajcie, ja dużo, długo mówiłam, ale jak macie jeszcze jakieś pięć dziesięć minut, to mogę odpowiedzieć na pytania, jeśli jeszcze, jeśli jakieś w ogóle są.
Ja, ja, ja mogę.
E, tak. Mhm.
Bardzo pani pięknie mówiła, ale tak naprawdę moim zdaniem pominęła pani bardzo ważny, fundamentalny aspekt.
Mhm.
Taki, że większość ludzi nie jest świadoma swoich emocji i nawet jeżeli my nazywamy te emocje, to ci ludzie po prostu zaprzeczają i po prostu mówią, że nie, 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 wszystko w porządku, nie, nie, nic się nie stało.
Mhm.
I albo jakieś inne tego typu rzeczy. I można do kogoś gadać, on i tak będzie zaprzeczał i gadał swoje. I po prostu dopóki ktoś nie stanie w prawdzie sam przed sobą i nie przyzna się, że jest mu źle, albo że coś tam, nie, jakby nie po, otworzy się przed drugą osobą i jakby nie, jakby, w sensie jakby nie, nie pozwoli, jakby nie pozwoli się obnażyć, to wtedy nic nie ma sensu z taką osobą, bo po prostu to jak gadanie, nie wiem, do, do kukły, tak?
Mhm. Mhm. Wiesz co, powiedziałabym, że no jeśli, wiesz, zależy w jakim celu ja otwieram buzię. Bo jeśli ja przychodzę z taką intencją, że ja chcę naprawdę pomóc temu człowiekowi, to on może poczuć, że ja mu naprawdę chcę pomóc. A jeśli ja przychodzę, żeby mu wcisnąć, że ty się tak czujesz, albo ty poczuj wreszcie, albo chcę właśnie go, wiecie, po tych warsztatach dużo osób przychodzi i mówi, chcę nawrócić po prostu tą drugą osobę, nie wiem, mamę, tatę, żeby on wreszcie się zaczął komunikować ze mną tymi uczuciami. No to nie, no nie jesteśmy coachami tych osób. To rzeczywiście masz rację, że musi być tam otwartość po drugiej stronie. I jednocześnie jak ja mam taką intencję, że ja po prostu jestem przy niej, to tam się może takie otworzyć pole otwartości. E, ale tak jak wiesz, jak to opisałeś, no to pasuje też do tej więzi unikającej, że ktoś nie chce, po prostu neguje te wszystkie emocje, nie chce ich czuć. I jednocześnie, jak tutaj już tu wszyscy jesteście i każdy z was usłyszał, to jak nawet tutaj są osoby, które rozpoznają siebie więź unikającą, to już mają pierwsze, wiesz, pierwsze, pierwsza jaskółka przyleciała, nie? Czyli jest jakieś pierwsze podłoże, dlatego chcę się tym dzielić i mówić, nie? Że, że jakby jest, że to jest w ogóle bardzo ważny aspekt naszego życia, bo tak ogólnie rzecz biorąc w tej, znowu się rozgadam, w tym naszym kapitalistycznym świecie, no to my ciągle unikamy, tylko biegniemy po prostu fakty, lewa półkula, zarabianie pieniędzy i, i unikamy emocji. Kościół jeszcze jest, on jest właśnie taki duchowy i zatrzymuje nas przy prawej półkuli, ale tak, no świat generalnie kapitalistyczny z, ucieka w tamtą stronę. Trochę tak pobiegłam od tematu, trochę jestem, tak, tak, tak chciałam powiedzieć o tej intencji, nie, że to, to jak mam intencję, żeby pomóc, to może być otwarcie. Jak mam intencję, żeby wcisnąć, to rzeczy nie. Rzeczywiście to się tam nie wydarzy. Mhm.
Ja mam tako, takie pytanie, bo czasami właśnie w tym świecie, kiedy szybko biegniemy, dużo rzeczy się dzieje, mamy tysiąc bodźców, e, to czasami ciężko jest nam słuchać jeszcze o emocjach innych osób. To może jakaś porada, co sobie, jak sobie dawać radę z tym, żeby jednak być otwartym na taką rozmowę, ale nie czuć się przytłoczonym jeszcze dodatkowo emocjami drugiej strony.
Mhm. Mhm. No, to, to, czyli to jest ten kawałek empatii dla siebie. Po pierwsze zauważyć, kiedy ja mam granice, że ja już na przykład jestem przebodźcowana i mam za dużo i nawet to nazywać, tak, że ja tu, że, że Że tu, tutaj mam swoje, swoje właśnie granice, to, bo, bo teraz potrzebuję odpocząć, potrzebuję spokoju, e, a jednocześnie, jeśli ja się czuję przytłoczona emocjonami, emocjami innymi, opowiadanymi, to szukać sobie, dlaczego mnie to tak przytłacza. E, dlaczego właśnie się może jakoś w jakiś sposób zarażam tymi emocjami, bo te emocje tej drugiej osoby są oddzielne. E, I, i próbować to nazywać, że, to, że, że ja jestem w innym miejscu, jestem tu przy swoich. No i to jest, to, powiedziałabym, że ta podpowiedź to jest empatia dla siebie, szukanie u siebie i dawanie sobie, zajmowanie się sobą. I w ogóle na początku zajmowanie się sobą to jest, od tego zaczynamy, nie? Że zaczynamy nazywać swoje uczucia i potrzeby.
Ja myślę też, że bardzo ważna jest właśnie kwestia pokory też takiej, bo jeżeli my uważamy, że my wszystko wiemy najlepiej, jesteśmy najmądrzejsi, możemy wszystko stwierdzić dookoła, jakie coś jest tego, to nigdzie nie dojdziemy.
Mhm.
Myślę, że może właśnie też jest ważne, żeby być otwartym na to, na jakieś własne niedoskonałości, własne błędy, na to, że możemy wszystkiego nie wiedzieć, tak? Natomiast właśnie obserwuję, że właśnie ludzie czasami, jeżeli oni są skupieni bardzo, bardzo na sobie, na czasami też swoich jakichś tam potrzebach, swoim języku, tego, jak chcą być oni jednym tym, nie widzą nic poza tym, to właśnie prowadzi to donikąd i czasami powoduje właśnie to, że nawet nie jesteśmy w stanie czasami, tak jak nie wiem, obcując z drugim człowiekiem, czy starszym, czy słabszym, czy dzieckiem, nie jesteśmy w stanie postawić się w perspektywie drugiego człowieka.
Mhm.
I, i, i nie ma wtedy tej empatii, nie ma tej bliskości.
Mhm.
I myślę, że właśnie, że, że ta pokora takiego podejścia do drugiego człowieka z takim pewnym szacunkiem i, i też czasami takim, mówię, uniżeniem, zrozumieniem, to też jest istotna w tych relacjach.
Mhm.
Tak?
Także każdy jest ważny. Jednocześnie też, jak o tym mówisz, i to tutaj nie wspomniałam, no bo to jest krótka prelekcja, jest tak, są takie fazy rozwoju według Marshalla Rosenberga, gdzie on właśnie na początku mówił, że na początku wszyscy w ogóle nie negujemy swoje potrzeby, nie widzimy ich. I to może być bardzo długo. A później wchodzimy w fazę buntu i tu pytam, jak nastolatek, mówię, a ja pokażę, nie? I moje potrzeby są ważne. I tak czasem utykamy, właśnie tak jak powiedziałeś o jakichś osobach, nie utykają, że moje potrzeby są ważne, moja perspektywy, moje uczucia i, yy, i tam też możemy w tym miejscu utknąć. A porozumienie bez przemocy zbiega do tego, że moje jest ważne i twoje jest ważne. Ja się wyrażam z moimi uczuciami, potrzebami, ja dbam o nie i biorę odpowiedzialność. Całą odpowiedzialność biorę za swoje uczucia i potrzeby. To, że ktoś na mnie nakrzyczał, to nie jest tak, że to ty mnie zezłościłeś. Tam nie ma takiego komunikatu, że, e, że to, bo to, to ty, twoja wina właśnie ta przez ciebie, bo ty, tylko ja. Ja tak reaguję, że ja się boję. Ja, y, nie wiem, też się złoszczę, jak ktoś na mnie krzyczy, ale to, to ja biorę odpowiedzialność za, swo- za swoje mechanizmy. I, I widzę tą drugą osobę, która też ma jakieś zranienia, dlatego że tak się zachowuje, też za czymś tęskni.
To moje ważne, twoje ważne. Mhm.
Ja jeszcze mam pytanie odnośnie tego trzeciego punktu, co pani nam zadała, że pani sugerowała, żeby zadawać, co czujesz. I w sensie tak się zastanawiam z tej perspektywy, że może w parze jest to dobre na zasadzie sugerowania, bo wtedy nawzajem dwie osoby się uczą, ale na przykład gdyby jakaś obca mi osoba zaczęła mówić, to co czujesz się tak i tak, to ja bym się czuła wkurzona, że dana osoba mi w ogóle wrzuca jakieś emocje.
Mhm. Mhm. Tak. Tutaj byliśmy umówieni tak na, wiesz, na warsztatowo, to po pierwsze. Po drugie, e, po drugie to jest tak, no, no zależy, wiesz, od jakiego e, kontekstu. Wiesz, no jak z tą sąsiadką, która tam właśnie ten remont jakoś tam była zła, no to ona, no ona w sumie może wie, no bo widzi mnie na Facebooku, czym ja się zajmuję, tak, ale no nie wiem, czy to było wciskanie jej, tylko ja mówiłam, no tak, no widzę, no jest pani zdenerwowana, że ten remont się teraz odbywa na klatce schodowej, tak? Wiesz, to było takie rozumienie i ona wtedy nie reagowała, ale w momencie czasami, bo wiecie, to może mnie też wkurzyć nawet jak mój mąż powie, no jesteś zmęczona. Wcale nie jestem zmęczona, nie? I tak no, no, mogę też to odnegować, zależy jak ktoś mi wciska, czy właśnie, właśnie to jest znowu o tym wciskaniu, czy ja chcę kogoś usłyszeć. Nie? To, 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 to jest o czymś takim. Mhm.
E, Wspomniała Pani, że porozumienie bez przemocy może być też formą manipulacji. Czy może Pani podać jakiś przykład?
No formą manipulacji, kiedy właśnie ja chcę e, mówić o swoich odczuciach i potrzebach, e, żeby osiągnąć swoją rację. I jestem przyklejona do tego, że, to, że moje ma być na wierzchu, a nie, e, nie widzę tej intencji, którą jest kontakt. Bo tutaj tą podstawową intencją to jest kontakt. E, to, że chcę być w relacji, to, że chcę być, to, to jest o tej świadomości. A mogę tego używać w taki sposób, że nie, ja, ja, jak nie będę mówić o swoich uczuciach i potrzebach, to znaczy, że to jest porozumienie bez przemocy i ty masz, masz się, masz się mnie słuchać. Nie? A to...
A co pani doradzi, jak się kontaktować z osobą, która nie szuka relacji, tylko szuka fana? Są takie osoby, które szukają fanów, żeby ich inni ludzie uwielbiali, żeby adorowali, żeby lajkowali jakieś posty na Facebooku, na Instagramie i oni są szczęśliwi, oni nic więcej nie potrzebują w życiu. To jak z taką osobą rozmawiać?
E, wiesz co, to zależy, co się w sobie, wiesz, wtedy odzywa, nie? Znaczy, bo, bo wiesz, to też jest jakiś kawałek.
No.
Czy na przykład mnie to wkurza, czy to mnie zasmuca, czy że, że ktoś w taki sposób się zachowuje, bo ja jakby jak ktoś tak, tak um, chce, to, to prawdopodobnie sam w ten sposób chce zyskać na poczuciu wartości. Jak ja to zobaczę w takiej perspektywie, że on ma jakąś tam dziurę w tym miejscu, to mi się rodzi współczucie.
Tak, że ym, na przykład wczoraj właśnie byli u nas znajomi, ich córka e, piętnastoletnia bardzo często, za każdym razem jak się spotykamy, coś mówi o pieniądzach, nie? I wczoraj właśnie też powiedziała, nie no, u nas w klasie wszyscy mają zegarki, ale nie takie z Decathlonu za sześćdziesiąt dziewięć złotych. Ja tak od razu zareagowałam, co jest złego w zegarkach z Decathlonu za sześćdziesiąt dziewięć złotych, tak? I, a wiesz, często się ten temat właśnie pojawia, że ona taka na wakacje do tego za granicę, no wiecie, takie ma różne fazy, to, to mi się rodzi takie, ach, bo ona jakoś tak ma takie, tak związała to poczucie wartości z tymi pieniędzmi, że jak ona ma, to jest wartościowa. Jak ktoś ma te lajki, to znaczy, że jest wartościowy, nie? I, i mi się wtedy, wiesz, współczucie rodzi po prostu. Ale nie takie litość, też jest takie rozróżnienie, tylko takie, no, <laughs> no widzę. Nie wiem, czy odpowiadam ci na pytanie.
Nie no, ja rozumiem, znaczy mnie to się bardziej, nie wiem, rodzi złość na taką osobę, bo yy, nie rozumiem właśnie, bo dla mnie to jest jakby taka jakaś taka niedojrzałość, takie, jakiś taki, taki bardzo początkowy etap rozwoju i jak gdyby że ta osoba w ogóle nie widzi nic więcej, tylko jak gdyby widzi, widzi to i jak gdyby to jest jej, jakby to jest jej Biblia, o tak powiedzmy, nic więcej nie interesuje.
Mhm.
Tylko nie wiem właśnie, jak sobie poradzić z taką osobą, co jakoś, jakoś, nie wiem, jakoś przekazać, żeby jakoś się ogarnęła czy coś, bo no nie wiem, no.
Wiesz, Marshall Rosenberg mówił za Gandhi, jeśli chcesz zmieniać świat, zacznij zmieniać samego siebie, nie?
Mhm.
Czyli to właściwie jest... Ja to mówię tylko w takim kontekście, żeby patrzeć na swoje reakcje. Dlaczego mnie to tak wkurza? Nie? Że, że zostawić tą drugą osobę. Nie? No tak ma. Ale dlaczego mnie to tak boli? I to, to w tym nurcie terapeutycznym, w którym pracuję, to się mówi w ogóle o tormentorach, dręczycielach. Że ten drugi oso- druga osoba jest naszym mentorem, bo dręczycielem, bo wywołuje w nas jakąś reakcję. Czyli jak ja się na przykład, jak moje dziecko, znowu mówię o dzieciach, no bo ta, mam tak, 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 jak moje dziecko ciągle jęczy, nie, że woda jest za mokra, to dlaczego mnie to tak wkurza? No przecież mogłabym zareagować ze współczuciem i miłością. Za każdym razem, jak nie mogę zareagować ze współczuciem i miłością na osobę, która wrzuca jakieś tysiące postów i chce lajków, mówi o tych zegarkach z Decathlonu, e, jęczy, że woda jest za mokra, ja nie potrafię zareagować współczuciem, to dlaczego? Ja na przykład tutaj z, z tą moją córką, no odkryłam, no tak, no bo ja musiałam być grzeczną dziewczynką i nie mogłam się wyrażać autentycznie, dlatego mnie tak wkurza, że ona tak, e, tak jęczy. Ale jak to odkrywam, że ja potrzebuję autentyczności i że ona jest taka autentyczna, to mówię, kurczę blade, udało mi się wychować e, na razie jeszcze autentyczną córkę, która jęczy, że woda jest za mokra i się tym cieszę. Nie, znaczy, jak zaczynam myśleć o swoich potrzebach, jakby tam jest coś, bodziec, jakie to są moje potrzeby, że tak to mnie, coś mi wywołuje, nie? Jakąś reakcję. To ciągle taki zwrot na mnie, zwrot na mnie, zwrot na mnie. Trochę o tym dla mnie jest nawrócenie, nie? Zwrot na mnie. Dlaczego ja? Dlaczego tak reaguję? Przecież mogłabym zawsze reagować miłością i współczuciem. I empatią, tak? Ale nie zawsze.
O poro- porozumieniu bez przemocy pani mówi, to trzeba rozmawiać.
Tak.
E, może pani ma jakiś sposób. Mam osobę akurat bliską, z którą próbowałem chociażby wczoraj porozmawiać i usłyszałem, że ale ja nie chcę z tobą rozmawiać. Ja rozumiem, że nikogo na siłę nie zmienię, tylko czy ma pani jakieś, e, jakieś sposoby je, e, pró- spróbować dotrzeć z, z, z tym komunikatem, który mam do przedstawienia.
Mhm. Mhm.
To są moje przeprosiny akurat, bo jest zablokowana druga strona.
Mhm. Mhm.
No, przeze mnie.
Tak. Mhm. E...
Spróbować, bo tu nic nie ma na siłę.
Mhm. To znaczy, wiesz, no najpierw, wiesz, yy, jak komuś chcemy kogoś przeprosić, to, to ta druga osoba może się bać, jak te przeprosiny będą, będą wyglądać.
Prawdopodobnie tak jest.
Tak. Te przeprosiny tak mogą wyglądać, że po prostu dać też empatię, uznać, że tak się ta osoba czuła i tego potrzebowała. E, tak, takie te, te, jakby usłyszenie tego bólu. Tylko jak, jak jeśli ona nie chce, nie, to, to jest, może nie ma gotowości, e, może potrzebuje czasu, e, może jakby dawać, dawać empatię na to sobie i tej osobie. Dlaczego? Dlaczego ona mówi nie? Ma jakąś tam potrzebę. Dlaczego odmawia? No bo no się tam chroni, no potrzebuje, nie wiem, bezpieczeństwa, zaufania, którego nie ma. I dawać sobie, jak ona mówi nie, no to co ja czuję, tak? E, może, nie wiem, poczucie winy, wstyd, tak? Bo potrzebuję akceptacji bycia przyjętym, nie? Potrzebuję bycia wysłuchanym. E, to jeśli ja, może jak się z tym wyrażam, że naprawdę e, widzę, że ty potrzebujesz bezpieczeństwa i zaufania i dlatego może nie masz gotowości rozmawiać, ja bardzo potrzebuję być wysłuchanym, to może jak ci, bo chcę ci dać ci, chcę dać ci tego sygnału, że ja jestem i czekam. I tam może ja jestem w gotowości.
Mhm. No to dziękuję, to krótki komunikat, bo mam tu właśnie problem z dotarciem, bo jeśli druga strona ucina przy samym pniu, tak, no
Początek.
Ale czasami trzeba czasu, no po prostu.
to jest, jest
Czasem potrzeba czasu, tak.
to też tak do tego doszedłem, że po prostu
To krótki komunikat to jest ja jestem i czekam.
super. Dziękuję.
Po prostu. No dobrze, to już chyba będziemy kończyć.
Tak, tak.
Tak.
Bardzo dziękujemy za